Siemka moi kochani, z tej strony Natalia i witam was w kolejnym odcinku na sezonie TwoMoons. O moi kochani, co się tu podziało, tego nie da się opisać. No, kto zamknął mojego psa? E, dobra, mniejsza. Mm. I teraz tak. Y, z tego co wiem, e, moje grono współtowarzyszy się trochę powiększyło. E, Tutaj Borówka sobie zbudował domek. Bardzo ładny. Oczywiście ja nie wchodzę do środka, ale jeżeli pozwoli, to po prostu wam pokażę w środku. To z tego co wiem, mieszka Kacperekson, którego pozdrawiam. Tu mieszkam ja z sześć kbrazem, który w tej chwili przebywa na urlopie. I teraz tak, tu mamy mm, portal do Netheru. I co tam jeszcze powstało? O, tu są moje żabki. To chyba też ostatnio widzieliście. Natomiast to powstało zoo. Zbudował to Weksan. I może przejdziemy. Tu są oczywiście kasy biletowe. I teraz wchodzimy do środka. Tu są niedźwiedzie polarne. Nie dokarmiać. Tu są żaby. Oczywiście też nie dokarmiać i nie wchodzić do środka. No ja oczywiście spadłam. Brawo ja. Tu są moje ulubione zwierzątka, czyli koniki. Ktoś pomyślał. Dziękuję. I tu są pandy nasze. Tak. Tak. Jak fajnie mamroczą. Świetnie. No. To oczywiście też musimy ogrodzić. Ja sobie to skopię. To musimy ogrodzić takim wielkim murem. Tu. To całe. Tak. Tam wcześniej był domek. No. To całe musimy ogrodzić. Chyba że coś jeszcze tu powstanie. Cudowny Enderman, nie? No.
To jest oczywiście nasz piorunochron. Zamek widzieliście. Ekspiarkę pająków na pewno też widzieliście. Ale... O, przeskoczyłam. No tak. Tak to jest, jak ktoś robi coś i nie skończy. Teraz dziura do bedrocka jest taka. Tak, tam jest geoda w ogóle. Chyba bodajże cztery geody tam są. Pod spodem. Jak nie patrzeć. To jeszcze można było zrobić w ten sposób, żeby ogrodzić nawet beacon i powiększyć ten teren, ale to się pomyśli jeszcze. Muszę to obgadać z, ze swoimi współdomownikami, że tak powiem. A, to trzeba prze-, przetegować, bo źle to wygląda. No i tak, y, ogólnie to projekt jest nadal do dokończenia. Jeżeli jakieś osoby się deklarowały, to mogą mi pomóc, bo tu będzie beacon, który będzie się składał chyba z trzech albo czterech slotów, więc no. Ogólnie mamy y, swoją mm, ekspiarkę etków. Ej, czemu to jest zaspane? To ja nie wiem. No. O, cześć gościu. A ty skąd tu? Ktoś przyszedł? Mhm. Dobra, to sobie siedź. Później najwyżej znikniesz. Nie wiem w jaki sposób, ale, ale możecie się domyśleć.
No. I każdy tu przychodzi i po prostu y, zabija etki i sobie naprawiając przedmioty. Expiarka została zbudowana przez y, Polarisa i sześć Kabraza. Enderperły. To mogę sprzedać. Niewiele, bo niewiele, ale grosz do grosza i się zbierze kokosza. Jak to mówią? Ogólnie byłam kiedyś w Netherze i wydobyłam ponad pięć debrisów. Nie wiem jakim cudem, ale... Znaczy kopałam. Może dlatego. Tak, to mam, to mam z, głównie z posiadłości. Te kolcze napierśniki. Kto chce, to bardzo chętnie oddam. Jeszcze dopłacę. No chyba żart. No, właśnie w ten sposób. To tu mam. No, no to widzicie sami. No, także link do Discorda macie, więc zapraszamy serdecznie.
No ładnie farma prosperuje, ładnie. Tu przyniosłam lamę, bo było coś takiego, że dwoje graczy się naparzało ze sobą i musiałam ją przenieść w bezpieczne miejsce. No. Musiałam w ogóle tutaj mm, naprawić tą ścieżkę, ale i tak ona będzie zmodernizowana trochę. Nie będzie tak, tylko będą na przykład deski albo, albo kamień to będzie, albo co, żeby, żeby to jakoś wyglądało. Ja ogólnie z tego domu się przeprowadzę tam, więc ten dom będzie wolny. No, to jest jedyny dzwon, który działa. A zapomniałam, że jeszcze jest tu. No, to musiałam dodać schodki, bo nie chciało mi się przeskakiwać. To teraz jest tak. Tup, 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 no. A wcześniej trzeba było robić tak. No. No, także to by było na tyle. Trzymajcie się, no i cześć.